Witam, z tej strony Rafhart. Dziś zobaczymy, co najlepiej sprzedawało się w maju w mojehobby.pl. Przypominam, że tutaj w tym sklepie jest to jeden z największych sklepów i myślę, że odzwierciedla nasze gusty modelarskie w całej Polsce. Tutaj mamy taką fajną funkcję, że po popularności możemy sobie sprawdzić, co się sprzedaje, co się nie sprzedaje w sklepie, więc zaczynamy. Ki 84, nowość od Arma Hobby, zajęła miejsce pierwsze. Ten model niedawno wszedł do sklepów, więc tutaj jak gdyby jest to nowość, ale bardzo fajnie się go składa. Polecam. Cudowna przygoda. Drugie miejsce MiG-29, ze względu, myślę, że na malowanie to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest cena. Myślę, że na samym końcu to będzie jakość, bo model jest, tak podejrzewam, że kalkomanie tam są dosyć kiepskie. Sam model też jest kiepski. No ale słuchajcie, wojna jest, model prezentuje tutaj właśnie Ghost of Kiev, także cóż mogę więcej powiedzieć. Drugie miejsce. Na trzecim miejscu to jest spadek z pierwszego P51, <coughs> wersja BC Mustang od Arma Hobby też. U mnie na kanale Iki 84 i Mustanga macie. Kolejne miejsce to jest Messerschmitt 163, to jest Akademia z tego co wiem. I całkiem fajny model, kiedyś go też zbudowałem. Draken, kolejne miejsce, też nowość. Później następna nowość to jest tutaj F4D. Pierwsza aleja, pierwszy as w Alei Migów za 176 zł od Fine Molds. Kolejny, tym razem kolejny Phantom, w tym razem w wersji E, też tutaj za 168 zł. Później mamy uzbrojenie. Kolejne miejsce zajmuje Focke-Wulf 190D9, też możecie go u mnie obejrzeć na kanale Inbox. I ostatnie 10. miejsce to jest Pogo, też u mnie na kanale możecie zobaczyć. Niby tutaj miało być 97 części, no nie ma tyle. <laughs> Ale inbox jest na kanale, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda w 4K. Przechodzimy teraz do kategorii 1 do 48. I tutaj niezmiennie od jakiegoś czasu mamy 0 od Eduarda. Generalnie Edward tutaj w tej klasie, tutaj dosyć dużo modeli mamy, więc mamy Na pierwszym miejscu mamy właśnie Zero w Profipaku, później mamy zespół akrobacyjny żelazny, to tutaj się w ogóle nie dziwię, w Profipaku od Eduarda. Później mamy OV-10A Bronco od ICM-u, to jest trzecie miejsce. Następne to jest znany już Mustang D20, weekendowa edycja od Eduarda, BF-109 wersja E7, weekendowa edycja też od Eduarda. Kolejne miejsce to jest F-104 G przez S i to jest taki samolot z dosyć ponurą sławą z tego względu, że masa ludzi poginęła tutaj. No to akurat mamy tutaj w włoskim malowaniu. Kolejne miejsce to jest nowość GO 242B, 220 zł od ICM, to jest nowość. Później Su-33 mamy od Mini Base, powrót po długiej nieobecności. Fajna cena, 464 zł 99 groszy. Dziewiąte miejsce F6, F5 Weekend Edition, czyli weekendowa edycja. I na ostatnim miejscu Spitfire Profi Pack Edition też od Eduarda. Tutaj masa Eduarda jest 4 ósemce. Przechodzimy do sprzętu wojskowego w skali 1 do 35. No nieśmiertelny Panzerkampfwagen 2 od Tamii, później mamy Paka 40 od Tamii, później mamy M41 Bulldoga od Tamii, Panterę i tutaj dosyć fajne ceny są, to są stare modele, ale dosyć fajnych jeszcze cenach. Tutaj mamy SDKFZ 251, tutaj cena troszeczkę już wyższa, bo generalnie wszystkie modele drożeją, także też warto, jeżeli ktoś ma miejsce, może sobie zrobić jakiś zapas tych modeli. Ja jeszcze przypomnę o kuponie, który tutaj po wpisaniu Rafhart na końcu też daje te 6% od całego koszyka. No chyba że jest wyższy rabat sklepowy, no to wtedy nie. Ale tutaj ten, jak na przykład dodamy coś, co ma 5%, to te 6% wejdzie. Czyli o 1% więcej. Niedużo, ale to zawsze coś. Dobra, bo się rozgadałem nie na ten temat. Tutaj mamy coś ciekawego. Niedawna dostawa, czyli tu jest taki ładowarka jakaś w skali 1 do 35. Tak to wygląda. Całkiem, całkiem ciekawie. Jest pewna odmiana po wszystkich czołgach, panterach, tygrysach i tak dalej. Tutaj mamy od ICM-u kolejne miejsce, to jest 10,5 cm na podwoziu francuskiego czołgu. Też mam w planach ten model, chociaż nie z tym działem.
Kolejne dziewiąte miejsce to jest Panzerkampfwagen 1, wersja 1 i 2, skala 1 do 35, 183 zł od Takomu i na ostatnim miejscu jest <coughs> Jeep Willys od Tamiyi za 68 zł. Przechodzimy do skali 1,48 72. Postanowiłem połączyć te skale, bo sam jestem ciekaw, czy tutaj coś z 4 ósemki będzie. Mniej tego, 189 modeli jest w 4.8, a 1441 jest w skali 1 do 72. Więc w pierwszym miejscu First to Fight, tutaj mamy Tatrę. To jest też dosyć ciekawy model, chyba w 3 piątce go nie ma z tego co wiem. Więc to mamy pierwsze miejsce, haubica polowa to jest drugie miejsce. Na trzecim miejscu jest tutaj ciężarówka włoska, skala 1 do 72 oczywiście, od IBG. Później mamy tą samą ciężarówkę, ale z haubicą, tak? To będzie ta sama ciężarówka, ale wyposażona w haubicę. I tutaj jest nowość, 90 mm działo przeciwlotnicze, również na tej ciężarówce jest na kolejnym miejscu. Tutaj mamy w 7 dwójce, tutaj mamy jeszcze taki zestaw jakichś pakunków. Następnie Leopard od Takomu. Mamy nowość Panterę Aus G, 86 zł. Tutaj jest jakiś inboxik. Dosyć fajnie to wygląda. Mamy, widzę, że dwa kadłuby nawet, znaczy górę kadłuba. Jakieś części chyba żywiczne, troszeczkę blaszek. Całkiem przyjemnie. No, dziewiąte miejsce to są elementy tutaj na dioramę na przykład, albo do wrzucenia na jakąś pakę. I ostatnie dziesiąte miejsce to jest Cromwell od IBG. Teraz przechodzimy do aerografów, więc tutaj niezmiennie Ultra i Ultra w dwupaku. Co do Ultry to będzie inbox. Już Wam mówię, że opakowania na pewno się różnią. 5 lat temu robiłem inboxa Ultry i znowu na kanale wyląduje. Czeka na swoją kolej, na troszeczkę czasu wolnego i będzie też Ultra. Mam zamiar ją tym razem rozłożyć całą, zobaczyć jak tam spust, czy coś się zmieniło, czy nie. Być może się zmieniło, być może nie. Zobaczymy. Więc tak, dwie Ultry na pierwszym miejscu, później mamy Adlera 7790, Fine Art 180X, moim zdaniem jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy aerograf na początek. Bardzo fajnie się nim maluje. Później mamy tutaj 180 AK, za 180 zł mamy 3 dysze. Regulacja ciśnienia, jeśli działa, to ok, <laughs> bo mam takie wersje tutaj tego aerografu, gdzie to regulacja ciśnienia nie działa. Kolejne miejsce to jest FA 186, to są wszystko Chińczyki, 260 zł, dużo tutaj dodatków. Kolejne miejsce to jest aerograf razem z kompresorem. Kolejne miejsce to jest Infiniti w takiej wypasionej wersji, czyli 02 i 04. Później Badger, 438 zł, Patriot. Jest bardzo fajna cena i myślę, że ta cena się już raczej nie powtórzy, bo wszystko idzie do góry. Zresztą możemy sobie sprawdzić historia ceny. O, tutaj była chyba promocja na Badgera, a tutaj mamy 438,99 i przypominam, że z tym moim kuponem Rafhart 6% od tej ceny macie. Czasami warto poczekać, polować, bo się zdarzają tutaj promocje 12%, ale jeżeli chcecie, tutaj macie parcie i widzicie, że na przykład została ostatnia sztuka, to czasami warto zastosować ten kuponik ode mnie i wtedy jest 6% na to, co w koszyku. Ostatnie miejsce to jest Air Cobra Airbrush od Miga, czyli to jest też amerykański aerograf tutaj. Samochody, bo o tym bym zapomniał. Tu mam ustawione od 30 zł, żeby tutaj już mi jakichś tam dziwnych rzeczy nie łapało, jakichś dodatków, bo to takie też się tutaj zdarzają. Więc pierwsze Nissan, drugie Toyota Supra. Tutaj jest 1977 rok. Bardzo ciekawe podejście do tematu Formuły pierwszej. Tutaj podwójna oś z przodu. <laughs> Chyba to się nie sprawdziło, bo do dnia dzisiejszego tutaj nic takiego chyba w Formule 1 nie zostało, a chyba na pewno nic nie zostało z tych dwóch osi. Ale sam model wygląda ciekawiej, postawiony gdzieś tam na biurku czy w gablotce na pewno będzie wywoływał pytania, że o, coś takiego w ogóle było. Kolejne miejsce Nissan, Renówka, tutaj 1 do 12, 480 zł ona kosztuje. Także tutaj jest też ciekawy modelik, ale tutaj nie ma inboxu żadnego, żebyśmy zobaczyli wielkość. 1 do 12 to już jest całkiem duży kawał modelu. To są zdjęcia gotowego.
Dobra, następne miejsce to jest Mazda, Subaru, Toyota. Wszystko tutaj, praktycznie wszystko oprócz ostatniego, powrót po długiej nieobecności Volvo 760 GLE. Tutaj znam osobę, której by się spodobał to Volvo. Italeri to na 10. miejscu. I wchodzimy jeszcze w narzędzia, zobaczyć, jakie kleje się sprzedają najlepiej. Tamiya, Tamiya, Tamiya. <laughs> Pierwsze trzy miejsca to jest Tamiya, później jest Revell, klej z igłą. Też macie na kanale, zresztą tutaj ta szybko schnąca Tamiya też niedługo się powinna pojawić. Taśma maskująca dziesiątka. Tutaj mamy dwie szpachlówki, jedna basic, a druga jest biała. Oczywiście taśmy maskujące. I tutaj mamy rozcieńczalnik. To w zasadzie masa ludzi Tamiją maluje i sobie chwalą, więc dlatego tutaj taka ilość, że większy taki zbiorniczek tutaj rozcieńczalnika. A nie, przepraszam, to nie jest rozcieńczalnik, teraz spojrzałem. To jest cleaner, czyli coś, co służy do czyszczenia, ale to i tak nie zmienia faktu, że jak weźmiemy sobie na przykład na farby, weźmiemy popularność, to będą same Tamiye. Tak, widzicie? <laughs> Czyli jeżeli malujemy Tamiją, to wiadomo, że czyścimy też Tamiją. Ja mam tutaj do czyszczenia, moment, to musimy się cofnąć tutaj. Ok, jak mamy ten tutaj do czyszczenia, tutaj środki czyszczące, to będzie popularność. Ja wziąłem na próbę, ale tutaj nie widzę tego, ale zaraz zobaczymy, może no po popularności. Hematic. Podobno nic nie czyści. Podobno nic nie czyści, ale nie wiem, dlaczego nie ma go tutaj w tej... Tutaj. Może po prostu po producencie powinienem. Więcej. O, albo go po prostu nie ma. Wamoc jest za to. Tutaj. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, dzięki za lajki. Jak się podobało, to prosiłbym o łapkę w górę. Jak się nie podobało, to łapkę w dół. I cóż, do zobaczenia w następnym odcinku.